Cześć, jestem Mateusz Słup Mat was w kolejnym filmie, a dziś zajmiemy się wykonaniem nowego, że tak powiem, stanowiska stołu roboczego z palet. Ten idzie do autu, zaraz go rozmontuję i zabieram się za zrobienie nowego z nowych i, że tak powiem, trochę lepszych palet, bo te już są. Ten był zrobiony tak tylko na szybko, a teraz zrobimy wolniej i lepiej. Lecimy z filmem. Dobrze, lecimy z tematem. Palety przyjechały już na wózku, że tak powiem, są. Odnośnie tego wózka będzie niedługo film. Dobra, są na miejscu. Troszkę się od tamtych różnią. Ale tam. Generalnie pomysł będzie identyczny, tak? Będą tak samo stały, tylko będę chciał je wszystkie już teraz ładnie połączyć, złączyć w jedną konkretną całość. Zaraz właśnie się okaże. Tu podłoga jest w miarę równa, ale nie, palety nie wszystkie są idealne, tak? Zaraz muszę wymyślić jakiś sposób, żeby je dobrze połączyć. I do Was zapewne wrócę. Na razie sobie tak tylko na sucho je poukładam. Gdzieś tak. Póki co wychodzi równo, ale się bujają, więc już coś będzie trzeba tutaj podłożyć i zrobić tak, żeby te klocki się ładnie zgrywały. Także jak widzieliście, dociąłem sobie listewki i tymi listewkami będę skręcał te palety na środku, a na boku będę je skręcał po prostu przez płozy. Nawiercam sobie wiertło trójeczka. Teraz co dwa wkręciki, półtoróweczki bodajże. No, ładnie trzyma. I tak całość łapie. I teraz to mi powinno dosyć solidnie wzmocnić całość.
Tu mi ładnie trzyma, ten coś jest. Ten jakiś jest nie stąd, o. Dobra. I w ten sam sposób robię jeszcze tam. A następnie, zaraz wam przestawię kamerę i pokażę, o co chodzi. Następnie, gdy paletę sobie tutaj wyrównałem do boku, na długiej przedłużce po prostu sobie to muszę złapać wkrętami. Tu ja na to nie patrzę, że mi deska strzeli, bo to jest wiadomo, że strzeli. Ważne, żeby to było mocno złapane. I jest. To samo z drugiej strony robię, mianowicie tam i do góry. I to było na tyle, stół mamy skończony, oszlifowany. Możliwe, że jeszcze będą tutaj jakieś modyfikacje, ale to już będzie w kolejnych filmach. Dobra, nie przedłużając, dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam, Mateusz Słup Mat, cześć!